6 to jest dużo. Teraz mam 45 zdrowia to już.
Nie. Bo ja już jestem na...
69 jak miałem, to bym zaklasał.
Ja mam 197.
A mnie nie ścina w ogóle, co nie?
Nie. Nie.
No to widzisz, jak ja mam zrobić net. Tylko czasami wariuję.
Widzę. Patrzcie. Lecę. Mój brat coś mi zobaczy. Znaczy, mój brat mi coś mi.
Ja się zastanawiam, jak ludzie z 200 metrów, 340, z 500 metrów widzą lamę, to jest powalone.
O, kolejna. Mój brat zobaczył. 600.
Michał, ja biorę dach.
Ja biorę dół.
Kurde, czemu ja praktycznie w każdej gierce pistolet mam?
Ja mam... U mnie...
A da mi ktoś jakieś bronie, bo ja zawsze nie mam nic.
No nie ma, bo to jest tylko jakaś chyba...
Co?
Wybraliśmy właśnie miejscówkę chyba tylko na dół.
Mój brat, kurde, Kuba, chodź, trzymaj paty i ja się.
Mogę się ruszyć. O, dopiero teraz.
O, siorbo ryby! Ja biorę jedną na to.
O, broń mam.
Trzymaj, trzymaj, Kuba, Kuba.
A śnieżkownik.
Też. I ja się... Proszę.
To jest śnieżkownik, ludzie.
Samo? Kuba.
Mm.
Okej.
Oh, super.
Masz ammo?
Da?
Ej, dawaj Jarka Trade'a, patrz da. Dawaj Jarka Trade'a, 3. Czyli to tak, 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 chodź. I tak.
Oh yeah. Ale szybko poszło.
No ja sobie w ogóle od strefy poleciał.
<gasps> I znalazłem dzięki temu.
Będę pierwszy w jakiejś strefie. No nic nie.
Ja idę sobie jeszcze domek zrobię, bo nie mogę. Ej, chodźcie, bo tu jeszcze domek.
Okej.
To wszystko będzie dobrze, spokojnie. Wszystko. I'll be up. Hop, hop, na, na, na. A! Stachu?
Tyn, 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 tyn.
To już mam robić co mam następny sezon. Będę dokupywał stopny karnetu bojowego.
W ogóle patrzę tak o, Jasio.pl, sprawdzam kanał i tam ma filmy, 84 filmy, a ma tylko 200 subów.
Ja nie mam.
No bo nie nagrywam, rzadko nagrywam, to wiesz. A teraz się będę wybijał, bo wczoraj
Bo twój kanał umiera.
zrobiłem streama i było, wiesz, i dostałem plus jeden suba, więc nie jest tak tragicznie.
Ło.
A ja chcę zobaczyć, że zmarł wstysnie. Słuchaj, luty 2018 też umierał i co? I dupa, i potem zaczął robić się popularniejszy.
Ale... No dobra, to musisz być sen.
Bardziej regularny.
Tak. Właśnie, a...
Regularność.
2 miesiące.
Bo ja wolę prowadzić streamy niż kurde gadać sam do siebie i później to wrzucać i patrzeć.
I mam Dobra, 19 i mój...
Nie wolę gadać z kimś na tych.
Halo, psychiatra?
Nie, ja wolę...
O, jedna osoba.
Jedynie ja chyba będę wrzucał...
Kuba,
Nie będę wrzucał odcinki z tego. Z BR-a. Nie wiem. Z Mina.
Typy.
Typy, typy, Kuba.
No gdzie? A tam.
A, tam. Ja nic nie zaznaczyłem. A, tam.
Słuchaj, zacząłem robić streamy, październik 2017 się wybiłem, więc nie mów, że mój umiera, bo u mnie jest tak, że umieram i zmartwychwstaję.
Umiera. Ale październik 2018 to był rok temu, mordo.
No.
A dokładnie już
A, prawie.
dzisiaj będzie 2 lata.
Nie, jutro. Ej, ja dzisiaj dzwonię do takiej i mówię, halo,
Ty, patrz! Dostałem snajpa, a nic mi nie zadało. Te snajpy są...
a,
Ty, pana nie wiem.
Ogółem to te snajpy są zbagowane, wam powiem.
dobra, chodź.
To są jakieś racuchy te typy. Został 29 na piry.
Wejdę.
No do.
A pierdziele, no co za dzieci.
Minus 90 tym dostał.
Mam takie...
Dobra.
Leży.
Gdzie? Dobra.
Uważaj, dwóch do ciebie.
Jeszcze jedno dziecko. Znaczy dzieci.
Ej, jeden ma tak biało. Uważaj, uważaj. Biało. Leżą. Dobra, nice.
Jezu, ale mam loła.
A tak propos to mówię.
Chyba ja...
Ja będę regularny teraz, bo ja będę robił teraz streamy, więc no.
No. To dobrze. To bądź regularny.
Chyba trzymaj.
Dobra.
Bo ja rzadko byłem, dlatego.
My się zaraz siebie Jasze weźmiemy twoją kartę. Nic tam już nic nie mów.
Bo ja tak naprawdę wiesz czego nie mogłem nagrywać, bo nie mam odpowiednich do tego warunków, to jak mam streamować? Sobie popatrz.
Bo no mogę powiedzieć, że ty masz gównianie.
No właśnie. Pierwsza sprawa, moja mama. Muszę z nią spędzać czasu, a jak nie mogę, no to jak z nią nie spędzam, to zaczyna się rage i zrzędzenie. Druga sprawa to nie mogę nagrywać, bo przecież jest telewizor, w którym jest jeden na dwie osoby i ciężko rozwiązać ten konflikt. A drugi, no jak ja mam nagrywać, jak nie da się?
Masz ammo do M-ki? Bo ja nie mam.
Suku. Kurde.
Michał, masz ammo do M-ki? Bo ja tu skara znalazłem. Musimy leczyć Jasię na słony.
Na pewno? Pomógłby się zasnąć, byśmy ogarniali. Ja się boję jeszcze tylko.
Ja
Skrok jest dobry, ja lubię skroka.
wczoraj wygrałem Luszanę.
Ma to, że
Ja wczoraj wygrałem top model u youtubera.
ja wygram.
Moje drugie wygrane Luszana.
Dobra, chodźcie.
Dla mnie ta z Olimpem, ta olimpowa, nie Olimp, tylko ta wodna, to jest bardzo słabe.
I co dostałem?
Ja tak nie lubię tych stref wodnych.
Najgorsza mapa. Najlepsze to jest
Najlepsza to jest ten stok narciarski.
No dokładnie! Najlepsza.
Tak narciarstwie jest najlepsze.
Obróci się do tutaj?
Nie no.
Papa, jeszcze kiedyś było takie stranie, że szliście często?
Że co?
Takie stranie. Dobra.
O, zaczyna się.
Na domku na...
Ja idę po pompę w pierwszej kolejności, bo gówno zrobię, jak nie będę miał pompy.
Ty się tam chowaj lepiej, Jasiu, bo ty masz tylko pistolet jakiś.
Ej, chodźcie. Dobra.
Ale mam pompę, więc jest nadzieja.
A tu mam auga.
Idź po niego, Jasio. Uważaj.
I chodź, tu jest jeszcze potka, jeszcze potka.
Ja ci, Jasiu, chronię, jakby coś coś. Dobra, widzę.
A i druga duża potka. I pompa zielona.
Ej, ma ktoś jakiś...
Siorboryba.
Ej, ma ktoś ten?
Weź duże potki, Jasia.
Oby to były najdy. Oby w tym czasie były...
Tam są...
Ja idę po siorboryba.
A ty idź lepiej, ja biorę siorborybę, ja biorę siorborybę. Ja stakuję siorborybę, a ty bierz te auga i bierz, tu są dwie duże potki o tutaj.
A, co idź. Ej, dobra, atakuję w tym.
A gdzie te goście są w ogóle? Weź zaznacz.
Ale boty. O, lama kolejna. Dwie lamy w gier.
A gdzie oni są?
Dobra, potem będę streamował, bo na razie to tak średnio.
Na którym? Gdzie oni są w ogóle? Jezu, co tam się... Ktoś rzuca czymś w ciebie.
Tam jest lama.
A gdzie są te dzieci? A gdzie są te dzieciaki?
Dla was wszyscy to są dzieci.
Patrz, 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 co tam jest.
Dobra, dojeżdżamy. Dobra, to są bociaki.
Heavy jabłka.
Taki. Pa co robię, pa co?
Uważaj tam.
Pa co robię, pa. Pa.
Hello?
Hello? Co ty gawarisz?
Dostał?
Nice.
No co? Aha, jakaś powalona choinka mnie zabiła.
No nie! Jasiu, proszę cię! Ej, nie, podnieś mnie, Jasiu!
No weź go zabij.
Jasiu, dobrze, brawo, idź mnie podnieś. No Jasiu, podnieś mnie, po co jego kartę? Podnieś mnie, co ty robisz? Dobra, nie. No co ty robisz?
No idę po ciebie, typie.
Co ty robi? Nie może zejść na mnie.
Zeskocz z dachu, Jasiu, po prostu.
Cicho.
Ale ta choinka powalona musiała już dobić, bo nie
No po co? Ty.
Kurde, i teraz będę ja miał totalne gówno.
A najwyżej ja potem...
Jakieś szare emki miał ciągle, a ja ten... Skara będziecie mieli. Mojego. Ale dobra. Weźcie mnie uleczcie szybko. Jasiek, weź mnie ulecz.
Apteczka dla Michała.
No ale idź sprawdzić, czy jest bus jeszcze aktywny. Sprawdź, czy bus można.
Aj, te kotki! No co za typ?
Ja też potrzebuję.
Typ jesteś O, ale... Dobra, dawaj te
Gdzie możecie mnie uleczyć?
Tutaj.
A bus jest ten? A bus jest aktywny? Bo coś chyba nie. Albo jest. No po co się bawisz w edycję jakąś? No, mordo, przecież... Aha, dobra. XD. No dobra, już nie skomentuję tego.
Ja się wiesz, to ci się przyda.
I teraz zapierdalaj do strefy od razu. Sprint
<laughs> Nogi, do nogi.
maksymalny.
Ach, teraz Jezu, ale mój skar tam się jest. Co? Nie. Nie. Bo wolę siedzieć i grać. Bo wolę siedzieć i grać.
No co wy robicie? Zapierdalamy!
No teraz musi odpalił me...
Ej, patrzcie, patrzcie, co tam jest! Patrzcie, co uratuje to!
Co?
Bus!
W telefonie tylko
Czy nie bus, ten... O, temat. O, ale to...
Ten bus z kewem.
No ej, ja to nie chyba mam kawkę.
No ja mam pistolet, to wiecie. <clears throat> Super. Chyba od bogatości do biedy, ja wam mogę powiedzieć. Ło, to 100 kewa dało każdemu.
200, 200.
O, famas, niebieska MK i skrzynka.
Ruszkiewicz raper.
Pompa.
Tańcz ze mną jak małpa. Tańcz ze mną jak małpa, ej.
Bez kitu. On, ja się ja... O, heavy upka for me, co nie? Czy to nie for me?
For me, okay. H, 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 h,
Bliżej.
Okej, tylko wiecie, jest taki problem, nie mam amunicji do praktycznie do niczego.
h, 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 h.
Ja mam tylko do M-ki. Ten. Daj mi ktoś ten ammo do heavy.
My name is Dick.
Mamy, ej, mamy strefę!
Ktoś mi... Give me someone have ten.
Ten V-kred, dawaj.
Ja jestem Co 18?
No co ty kurwa zrobiłeś? Jasio, ty jesteś niepoważny, po co ty takie?
Chodźcie double upkę zrobimy.
No co ty robisz?
Nie do ciebie, mamusiu.
Co ty robisz, Jasiek?
To nie do ciebie, mamusiu.
Dobra.
Ale ja nie chcę.
Ale blisko. Masz ammo do awki?
Arki.
Masz ammo.
150.
Co?
Kto ma ammo do awki? Bo ja nie mam jak strzelać.
Ja mam. Chodź.
Daj. Dobra. Jezu, jak ty tego dużo masz. Weź wyjdźmy, Jasiek stąd. My bądźmy na obok.
To dla siebie. Fuck.
No. Nie wiem. Jasiek, gdzie jest twoja mama? Moja mama się pyta.
Moja mama jest w pracy.
W pracy jest. Dobra, strzela.
Uwaga.
Jakieś kidy strzelają.
A ty chuju, napierdalaj bardziej śmieci jebany.
Co?
Fucking.
Żeby cię zaraz jakiś typ ujebał, szmato.
Kurde.
Don't trade, don't trade.
Aha, no patrz, i to zaraz nas...
Ej, aha! Jest jakiś nowy rok! No nie!
Aha! Jaki shit!
Nie! No fajnie, very good, dziękuję już po zabawie.
Dobra, leży.
Nice.
Dobra, jeszcze jakaś choineczka co tu włazi.
Pokażcie niebo.
Nie.
Ale zajebiste,
Pierdziel.
Już rok temu to było, więc wiesz, no to było grać w Sylwestra rok temu.
kurwa.
O kurwa, dobre!
Dwa.
Kurwa, zajebał.
Dawaj, dawaj, kurwa, szybko chodź.
Kurwa, ja, nie!
10 osób jeszcze.
Ja się chyba nie uleczymy.
A może by... Ktoś by mi podniósł, bo ja no... A dobra i chuj.
Dobra, łatwy lód. <laughs>
O, o, apteka.
Dawaj lutu.
Nie. Dobra.
Dobra, weź tam ogarnij, bo ty zaraz płuca sobie wykrztusisz, kurde.
Ej, wziąłeś tą aptekę?
Tak.
Moja mama w pracy i mogę sobie robić co chce i chuj.
Ja też mogę. Chłopek, kurwa.
Masz tą łybę, Kuba?
A mi dasz ten? A mi dasz może jakieś macy?
Co?
Bo ja... A, nie musisz już nawet chyba.
Może mają ten taki cichy, ten
Mercja!
Lecę, lecę jeden.
jeżdżący.
Możesz dać mi ammo do...
Sam.
Ej, kolację jest tam. Kolację.
Nie, nie, nie.
Dobra, zabity.
Nie wiem, kurwa.
Gutenberg. Gutenberg.
No, może nie mieszka nawet.
Ale by dostał.
Windows.
Mi jest potrzebne ammo do M-ki, bo ja nie
Das.
Kiedy?
mam już.
Jak dzisiaj?
Das. Das.
A skąd możesz wiedzieć? Może pojedzie gdzie indziej.
Masz ammo do M-ki? Dobra, daj.
Yes!
Chodź do strefy od razu.
Yes!
A dobra, to już się zbudowali w strefie.
Skolapsuj ich, kurwa.
Dobra, chodź. Ale kasa.
Amo do pompy?
Ja zostaję w Fortnite.
Amo do pompy?
Nie żartuję. Nie będę grał. Zagram se z 3 gierki. I tak do północy to jeszcze, kurwa, będzie dużo czas. Jeszcze na sklep wejdę do Fortnite'a.
Tu jest gość.
O, jutro jak... Powinno być dzisiaj sylwestrowy sklep, ale okej.
A on tak będzie skakał, teraz jest wyjebanie tego. Tyk.
No ja.
Biało, biało, biało totalnie.
<laughs> Dadzą ci do ludzika petardę.
I kurwa.
Kurwa, wyjebie ci w rękę.
Kurde, mordo, co ty tam mówisz?
Dobra, leży, leży.
Ja mu mówię, że powinny być skiny z tego,
Duo na duo. Strefa.
Mamy, mamy.
sylwestrowe, a tu kurwa nie ma.
No zaraz wyjebie jeszcze, zaraz petardę wypierdoli.
Jakieś Star Warsy.
Nie? O, to... Ale nie.
No, a ja mówię, ty petardę w łapie wyjebie, to wyjebie łapę, ty.
O to w strefie.
<laughs>
No.
Dobra, cicho.
Dawaj double upka.
Dobra.
Ale blisko było. Ja się nie odzywam, żebyście mieli mina.
Już jest jeszcze dzisiaj jest jeszcze, dziś jeszcze jakieś inne dziecko jest. Tam jest,
Teraz skok.
Jakie dziecko?
zbudowało się tam. Tam dopiero się coś zbudowało.
Pa. Elo, leży.
Dobra. Chodź tego dzieciaka dojeżdżamy.
Dobra, dojeżdżamy i łatwo i
Kolapsować. Dobra, spadł.
Nice one.
Biegać, skakać, ruchać, pływać,
Chodźcie do lobby.
wypoczywać. Biegać, skakać, ruchać, pływać. Biegać, pętów ruchu, wypoczywać.
Dobra, elo. Kończę.
Najsik, najsik, najsik.
Bo łatwo.
Biegać, skakać, ruchać, pływać. Takie biegać, skakać, ruchać, pływać, a takie, i żeby pocisnąć Zalewskiego, twoją starą wydobywać.
Co robić?
<laughs>
<laughs> Co robić?
Dobra, elo.
Wydobywać starą.
Dobra, zobaczmy, który my to mamy level. 186, jeszcze 14.
<laughs>
No. Archie.
Jebać walić w dupę syna i nuna jebać w ryja.
Dobra, możecie wziąć trzy, wy we trójkę możecie wziąć te trzy same skiny.
Ej, idea, ej Archie, to ty jesteś podobny do mnie z wulgaryzmu, też potrafię tego mówić. Na przykład zadedykuję wam piosenkę. To cię dzisiaj posunie, tak dokładnie jak ja.
Dupę cię dzisiaj odsunie.
To wypieści cycunie
O nie, to to.
To ci dupeczkę odsunie.
i wyrucha za dnia.
Ja chcę już kurwa prezent.
O, rozłączono. Rozłączono to.
Czemu go rozłączyłem?
On chyba na konsolę poszedł.
No na Gameboxa.
Gameboxa.
It's showtime! Dobra, czekamy na niego, bo on chyba na konsolę poszedł.
O, gramy tam meczek będzie, to wyjdziemy.
Nie, to już dogramy ten meczek. Dobra, grajmy.
What the fuck?
Najwyżej sobie poczeka.
No jeszcze 2 godziny odpalam streama.
Po chuj ci stream?
No na YouTubie, o ile internet da radę.
Co się stało, boli. No, logiczne, że będzie boleć. Dziecko.
Ale musieli wydać na te petardy Fortnite. <laughs>
Moskitu. Ciekawe, jak wysoko rzucać.
Pewnie jednemu pracownikowi Epic Games wyjebało w rękę petardę i został w szpitalu
Kurwa, Achtung, Achtung.
wojewódzko-lubelskim.
Ach, Achtunga.
Wyjebało się jak grzecznie.
Ale mam do ciebie pytanie, Jasiu.
No.
Co jest stolicą Ukrainy?
Moskwa.
Co? Jakiej Ukrainy? Moskwa.
Znaczy jaka... Kijów.
Białorusi?
Mińsk.
Litwy?
Litwy. Mińsk nie. Wińsk nie. Nie wiem, kurwa.
Win, nie.
Od wina ci podpowiem.
Wińsk.
Wilno, ty. Tam Wilno.
Gdzie?
Nie.
Gdzie lecimy? Aż tam?
Aha, to nieźle. To dobra, to chodź już na, nie wiem, Farmę Furii.
Aha.
Będzie bez wina.
Lublina.
Jebać Jesus. Chodźcie na Karkołomnę.
No.
Tu prawie nikt tutaj nie leci.
To ja muszę wyjść. Dobra, ja wychodzę, bo mi się zbagowało.
Chodźcie na Karkołomnę.
Biegać, skakać. Ruchać, pływać.
Jak wyjebać Disowi. A ty w lobby będzie.
No, w lobby będę.
Okej, to my to sobie zagramy tak spokojnie.
Proszę, aby państwo szanowali zakaz sztuki. Szczególnie niestety ma dzieci. Dziecko i matka też miał teraz. Proszę o to. Ewa bardzo mnie zraniła, ale ją kocham. I dziecko. Nie chcę jej stracić.